Jesteśmy na dachu szkoły, która wzięła udział w turnieju, gdzie główną nagrodą była instalacja fotowoltaiczna. Cieszymy się, że naszymi partnerami są takie firmy jak Sanergo, LONGI, S M A, które łączą biznes z działaniami non-profit. Cieszy nas, że młodzi ludzie swoimi chęciami, edukacją i działaniami wspierają rozwój zielonej energii. Tak naprawdę to wszystko każdy z nas, każdy nasz partner biznesowy, młodzież i my robimy dla naszej planety. Jako firma BayWa R E jesteśmy globalnym dystrybutorem komponentów P V i wspieramy rozwój zielonej energii.
Różne były wygrane przez te dziesiątki lat y, w konkursach, ale ta, która jest tu główną nagrodą, fotowoltaika, która starczy na kilkadziesiąt lat i będzie przynosiła tylko zyski dla szkoły i miasta, jest niesamowita.
E, Widzimy się dzisiaj na montażu instalacji około czterdziestu kilowatów, dokładnie trzydzieści sześć i dziewięć na modułach LONGI serii Himo X sześć. Piękne moduły typu Full Black właśnie na tym dachu, na dachu szkoły. E, wygrana w programie Dajemy Dobrą Energię w inicjatywie właśnie mm, Fundacji, e, ErgoCare. I chciałem Wam opowiedzieć kilka słów o tej specjalnej technologii. Zobaczmy, jak ten moduł wygląda. To, co widzimy przede wszystkim, to, co Państwo możecie zauważyć, to brak wierzchnich złączy, czyli tego, co normalnie widzimy na każdym module, który bardzo często przejeżdżamy i widzimy takie białe, srebrne linie, które są na wierzchu ogniwa. Specjalna technologia od LONGI, technologia H P B C, czyli Back Contact, sprawia, że wszystkie ścieżki zmieściliśmy od tylnej warstwy krzemu. Dzięki temu podnosimy efektywność pracy, to dlatego że każde ogniwo, k-, każda cela i cały moduł de facto jest niezacieniony przez te wierzchnie ścieżki złącza, czyli busbary. To daje nam sytuację, w której wcześniej moduły stają, podają wcześniej napięcie, falowniki dzięki temu wcześniej uzyskują napięcie startowe i później kładą się spać właśnie dzięki brakowi tych busbarów. W najnowszej technologii H P B C dwa zero mamy również możliwość zastosowania optymalizacji zacienienia. To oznacza, że gdy zacienię jeden z jedno z ogniw, normalnie trzydzieści procent tego modułu musi się wyłączyć, żeby uchronić go przed przegrzaniem. Natomiast w najnowszych modułach LONGI Himo X dziesięć Gdy zakryję jedno ogniwo, tylko to jedno ogniwo nam nie działa. Nazywamy to optymalizacją zacienienia, ponieważ zwykle moduły działają w ten sposób, że gdy zacienimy ich kawałek, one muszą ograniczyć swoją produktywność i wtedy cały rząd modułów, który jest podłączony na jednym szeregowym okablowaniu, musi zmniejszyć wartości napięciowe i mniej wyprodukować. W modułach LONGI unikamy tego efektu, to oznacza, że zawsze wyprodukujemy więcej właśnie z każdego kilowata mocy zainstalowanej.